Po burzliwym pre-sezonie zapraszamy do ostatniego filmu przed GW1. Pewnie wejdzie też tutaj parę osób, których nie ma na co dzień, dlatego od razu przy okazji powiemy, że zapraszamy do zabawy przez cały ten sezon. Od nas 5 koszulek do wygrania, ufundowanych przez firmę JohnnyBet, czyli twórcę bezpłatnej ligi typerów z roczną pulą nagród 50 tysięcy euro. Segment sponsorski ostatnio bardzo się poprawił na naszych filmach. Więc Filip, powiedz jeszcze słowo, puszczamy intro, pokazujemy składy i wakacje.
Tak, no zapraszamy do ligi. Liga jest oczywiście otwarta i pewnie jeszcze przez jakiś czas będzie, także możecie mieć jeszcze chwilkę szans, żeby do niej dołączyć. No ostatnio w top 3 to było też top 3 Polski, więc jeśli chcecie wygrać koszulkę, to rzeczywiście trzeba się postarać, ale jeśli dacie nam suba i łapkę w górę i w ogóle będziecie nas na bieżąco śledzić, to na pewno kilka konkursów też takich czysto YouTube'owych, niezależnych od klasy waszej drużyny w FPL też zorganizujemy.
Tak, to był idealny moment, żeby było cięcie i intro poleciało po raz czwarty albo piąty już. Niesamowity rozwój technologiczny. Tutaj jeszcze
Już niedługo na dwóch rękach będziemy liczyć.
tak jak punkty Eberechiego Eze, ale okej, zacznijmy w takim razie po prostu od twojego składu, bez zbędnego ględzenia. Nie ma w nim Erlinga Haalanda, więc proszę, możesz wytłumaczyć dlaczego, co i jak i co tutaj się wydarzy w trakcie też zlotu, na który zapraszamy do Poznania, do Kuriozum od 13 do zamknięcia. A teraz już skład.
Kuźni. Tak, do zamknięcia kuźni zapraszamy, będziemy rozmawiali, bawili się, emocjonowali i śpiewali piosenki smutne i szczęśliwe w kuźni, a teraz przechodzimy rzeczywiście do FC, <laughs> smutne głównie, zależy od punktów.
Smutno.
Teraz przechodzimy do radosnej ekipy FC Kasztanów. No i trochę się pozmieniało od tego, co mówiłem, więc pewnie możecie zauważyć tutaj kilka nieścisłości, ale okej, przejdźmy sobie pozycjami po kolei. W bramce póki co jest Henderson. Zastanawiam się między Hendersonem a Selsem, ale nie ufam Selsowi i nie ufam temu, że Nottingham ma 100 bramkarzy i zapędy, żeby jeszcze z dwóch przed końcem okienka kupić, także raczej zacznę z Hendersonem. Na plus też to, że broni karne, a na ławce poczeka sobie Matthews. Czy broni, czasem broni. A na ławce Matthews, który może po odejściu Johnstona będzie drugim, więc gdyby Hendo wyzionął ducha, to nawet mam grającego bramkarza, także wow. Wczoraj się zastanawiałem, jak Trent może mieć takie posiadanie, dzisiaj mam go w składzie, także filozofia Arne Slota w 100% do mnie przemawia, tak samo jak kalendarz The Reds, stąd też pokrojenie.
Kibic Feyenoordu właściwie od dawna.
Tak, no zawsze byłem fanem. Więc wszystko się zgadza. Teraz mam Salibę. Zastanawiałem się między Salibą a Gvardiolem i wydaje mi się, że obrona Arsenalu jest na tyle dobra, że nie mieć nikogo z nich to jest jednak duże przekleństwo i błąd, dlatego nie waham się, tylko biorę tego, który jest najpewniejszy i pewnie zagra jakieś 36 meczów w tym sezonie ligowym. Ostatnio razem z Gabrielem strzelili po bramce, więc nie obraziłbym się, gdyby to powtórzyli w sobotę po 16. Na razie jest Barco. I to jest ten element składu, który najmniej mi się podoba, bo coraz więcej wskazuje na to, że on lada moment skład straci, bo już i Estupiñán, i Lamptey zaczęli trenować. Podobno ma też przyjść zawodnik z Fenerbahce, który nigdy nie pamiętam jak się nazywa, ale jest bardzo różnorodny, Kadioglu.
Kadioglu, tak, to ten, co na Euro błyszczał całkiem nieźle.
Więc jeśli przyjdzie, to też może być zagrożeniem dla Barco. No i cóż, na razie jest, ma wysokie posiadanie, potrzebuje go w zasadzie tylko na GW1, bo potem pewnie padnie na ławkę, więc trochę martwi mnie to posiadanie i to, że potencjalnie może tanieć, ale może wykręci jakiś stały fragment gry. No a w sumie po co myśleć o przyszłości, skoro skupmy się na GW1 na razie. Kolejna kwestia to Salah. No Salah, dla mnie Salah był tym, którym wiedziałem, że zacznę sezon, wiedziałem, że zacznę z nim na kapitanie, więc tutaj za dużo wątpliwości nie miałem i wokół Momo ustawiałem cały skład. Większą niespodzianką jest dla mnie Bruno Fernandes, którego wczoraj nawet nie rozważałem i nie myślałem, że dam radę go do składu wcisnąć, a teraz Bruno Fernandes się znalazł. Może działa na mnie ten argument, że pierwszy mecz sezonu i fajnie mieć kogoś w FPL i nagle wylosował się Bruno Fernandes. No, ma karne. Nie wierzę Manchesterowi United, ale przez chwilę dzisiaj miałem też na przykład Lisandro Martineza w składzie jako obrońcę za 4,5, także no ma...
To bardzo ciekawe w kontekście tego, jak wyzywałeś mnie, kiedy pytałem, czy Lisandro Martinez może być na miniaturce filmiku o tych tanich opcjach.
Tak, no mówię, no jestem hipokrytą za chwilę, moja hipokryzja wyjdzie jeszcze bardziej, gdy dojdziemy do ławki rezerwowych, także nie wiem, skąd mi się ten Bruno uroił. W ogóle myślałem, że to będą super różnice, a w mojej pomocy każdemu powyżej 10%, więc cóż, no jest jak jest. Diogo Jota, no patrząc na jego formę z pre-seasonu, patrząc na Liverpool, to po prostu chcę go mieć na start. Myślę, że łatwo będzie go też wymienić, gdyby coś się stało. No, zamierzam po prostu szybko reagować w tym sezonie bez żadnych sentymentów i czekania, aż coś się odmieni. Tak samo z Murphym. No, myślę, że lada moment wymienię go na Smitha Rowe'a, ale te pierwsze dwie kolejki Newcastle jak najbardziej podobają mi się na tyle, że chcę go w składzie mieć. Tak samo jak na te dwie pierwsze kolejki chcę mieć Sona, którego pewnie podmienię później na Fodena.
Może na Sakę. Zobaczymy, jak to się ułoży. W każdym razie, no mówię o nieplanowaniu dalej, a jednak widzę po prostu opcję, jak mogę sobie to szybko pozmieniać i wydaje mi się, że ten skład bez Haalanda daje na tyle dużo elastyczności, że poza tym, że nie ma możliwości, że go kupię, to wszystko inne jestem w stanie zrobić w miarę łatwo.
Bardzo elastycznie.
Czyli elastyczność jest duża. Elastyczność jest duża, dopóki nie zrobi się brązowa zbroja po 3 golach Norwega z Chelsea. Chcę zacząć sezon z Havertzem, tak dla odmiany, no ale chwaliłem go w sumie od początku filmików z tego sezonu, które nagrywamy i nawet jeśli nie będzie grał na dziewiątce, tylko trochę bardziej cofnięty, to wciąż wydaje mi się piłkarzem z ogromnym potencjałem na punkty, szczególnie w tym pułapie cenowym, a jak wiemy wśród napastników jest trochę bieda i ten Havertz wydaje mi się tutaj to fajnie pokrywać, a Isak obok Salaha to był taki must have, którego byłem pewien w zasadzie od momentu, kiedy na poważnie zacząłem ten skład ustawiać, więc tutaj się nic nie zmienia. Z opaską kapitańską Salah, wicekapitanem Isak. I na ławce wychodzi trochę mojej hipokryzji, bo wczoraj byłem gotowy zabijać się o to, że Armstrong nie jest napastnikiem, który powinien się kiedykolwiek znaleźć w naszym składzie. Ale jako jedyna opcja za 5,5, która ma jakikolwiek sens według mnie, bo Joao Pedro, który za chwilę jeszcze przychodzi Rutter i wydaje mi się, że ta konkurencja jest coraz większa w składzie MEF o te 4-3 sloty w pierwszej linii, no i zdecydowałem, że wolę chyba zacząć z Armstrongiem, wobec którego nie mam żadnych oczekiwań i chciałbym, żeby ani razu w FC Kasztanach nie zagrał, ale jak już jest, to niech sobie będzie. No i wypełnienie w postaci, tak,
Jeśli ma ani razu nie zagrać, to nie chciałeś kogoś tańszego za 4,5 na przykład?
w sumie otworzyłoby mi to możliwość nie grania Barco, ale boję się, że on jednak będzie musiał zagrać i co wtedy? Bo nie wiem, czy za 5-0 znajdę chociaż taki wypełniacz, którego nie będzie mi wstyd jeszcze bardziej.
Okej, ciosy w Jebbisona, ale wiemy, że Bournemouth dzisiaj kupiło napastnika z Porto za 40 parę milionów.
Tak, więc no myślę, że minuty Jebbisona lecą jeszcze bardziej na łeb, na szyję. Robinson jako super, moim zdaniem, opcja od drugiej kolejki. No Fulham nie jest jakąś potęgą, ale raczej kojarzymy ekipę Marco Silvy z dobrej jesieni, no i ten terminarz też zachęca do tego, żeby Robinsonowi dać szansę, a Johnson jako wypełniacz za 4-0. Małe w miarę posiadanie, jest, gra, żyje. Niech się bawi.
Słuchaj, udało się zrobić tak, że będą dwa różne składy i o to chodziło w tym filmie. Zrobimy tylko gwiazdkę i adnotację, że przecież to się wszystko może zmienić do jutrzejszego deadline'u, ale materiał jest.
Tak, no Na pewno finalny skład, ja przynajmniej nie wiem jak ty, ale no opublikuję na Twitterze, więc gdyby coś się zmieniało, to dam wam znać. Na 90 już 7% myślę gram bez Haalanda. Jeśli nie okaże się, że coś się stało z Salahem, to próbuję i ryzykuję bez Norwega. Mówiłem, że nie będę zakładnikiem EO w tym sezonie. Zobaczymy, czy w niedzielę wieczorem nie będę usuwał konta.
Czyli klasyczna przygoda w FPL-u. Każdy kij ma kilkanaście końców. Okej, ja tutaj mam skład, nie będę mówił o tych piłkarzach, o których powiedziałeś. Gabriel wydaje mi się jednak groźniejszy od Saliby, dlatego go mam. Oczywiście wiadomo, że Saliba zagrał 100% meczów w zeszłym sezonie, ale jakoś ten Gabriel wydaje mi się aktywniejszy, agresywniejszy w polu karnym przeciwnika. Joszko Gvardiol to też jest przygoda z wiosny. Wierzę w jego kalendarz, wierzę w to, że w tych meczach z Ipswich, West Hamem, Brentford on tutaj będzie się nieźle prezentował z przodu. Andy Robertson, a nie Trent, bo Andy jest trochę tańszy, aczkolwiek będę do końca sprawdzał informacje o jego zdrowiu. Wydaje mi się, że może bić stałe fragmenty gry, że ten Liverpool atakujący prawą stroną ma trochę potencjału na to, żeby Robertson pojawił się w polu karnym i zamykał akcję. Bramkarze to już powiedzieliśmy, Barco i Johnson z tych samych powodów. Saka nie Son, to jest taka, myślę, że decyzja 50-50, ale chciałem mieć kogoś z ofensywy Arsenalu, bo to drużyna od dwóch sezonów w top 2 ligi, nie oszukujmy się, to jest potęga. Eberechi Eze, chociaż jak jutro rano przeczytam, że jest blisko Manchesteru City, to pewnie będzie trochę mniej przyjemnie, ale karne, klasa zawodnika, to mnie przekonuje. Niedzielne popołudnie, czemu nie? Diogo Jota powiedziałeś. Gordon nie Murphy. Gordon może mieć trochę stałych fragmentów, wydaje mi się pewniejszy w takiej dłuższej perspektywie. To był piłkarz z fantastycznym zeszłym sezonem, 11 goli, 16 asyst, także chcę go mieć. Z przodu o Isaku powiedziałeś, to mój kapitan akurat. Tak bardzo wierzę w Jana Bednarka i Harwooda Bellisa, że ofensywa Newcastle jeszcze podwojona kapitanem. Joao Pedro, oczywiście są plotki o tych transferach, ale czy oni tak szybko wejdą do pierwszej jedenastki, nie wiem, a to jest gość z karnymi, gość po prostu dobry w piłkę nożną. Ostatnio z fantastycznym golem z dystansu z 20 paru metrów w okienko. Manchester United w drugiej kolejce wydaje mi się najprzyjemniejszym przeciwnikiem dla Brighton. Nie mówię, że
Jest w co celować.
najsłabszym, ale oni jednak tę defensywę z tego tercetu mają najsłabszą. Później Ipswich Forest może jeszcze dotrwa do tamtego momentu. No i Haaland, bo łatwiej go sprzedać niż kupić później. To będzie też mój kapitan w kolejce numer 2, dlatego go preferuję. Zobacz, jak mu posiadanie skoczyło, już 48%. Jak kręciliśmy pierwszy film, to miał w okolicach 30 paru.
Potem wylosowało się kilka bramek w sparingach i już idziemy pod 50. No to jest problem mojego składu, że kupić go będzie bardzo ciężko, dlatego trzeba się modlić o to, żeby Colwill z Fofaną w niedzielne popołudnie dali radę. A nad kim się jeszcze w ogóle zastanawiasz? Czy są jakieś wątpliwości w twoim składzie? Czy to jest taki, że budzisz się jutro o 19:45 i jesteś szczęśliwy, że to się wydarzyło?
Myślę, że jest info, że nie ma Robertsona albo nie ma Eberechiego Eze. To myślę o Porro i o Smithie Rowe. Saka Son to taki ostatni dylemat, ale raczej zostanę w tym ustawieniu, także to są takie rzeczy, które jeszcze ewentualnie chodzą mi po głowie, ale ten skład mam już 3 dni. To jest niesamowite. Tak długo już z nim wytrwałem. Także podoba mi się, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I co? Zapraszamy jeszcze raz do zostania z kanałem przez cały sezon. Będą podsumowania już łatwiejsze, bo na bazie obserwacji i statystyk, a nie wróżenia z fusów po presezonie. Będą konkursy, będą nagrody, będą koszulki, także nic tylko zablokować skład i czekać na początek Premier League.
Dokładnie. Bylebyśmy byli w tych pierwszych 2 milionach po pierwszej kolejce, to myślę, że już jest dobrze. Pamiętajmy, że odpali dużo ludzi jakieś bench boosty, potrójne kapitany, więc nie ma się tym co za bardzo przejmować. Fajnie nie być na dnie, ale w sumie od dna też się można odbić.
Tak, gorzej być nie może czasem, więc powodzenia w całym sezonie, udanego sezonu też w kontekście po prostu oglądania i czerpania radości z Premier League. Widzimy się, mamy nadzieję, z wieloma z Was na zlocie. Do zobaczenia i do usłyszenia.